To co my możemy teraz zrobić? My możemy teraz porozmawiać sobie o tym, jak inaczej możemy zapisywać, przepraszam, odczytywać z plików, bo zapis sobie zrobiliśmy już dosyć dokładny tutaj w tym miejscu. Ale odczyt zrobiliśmy sobie tylko znak po znaku, a możliwości mamy więcej. Bo my ten plik testowy możemy sobie zrobić funkcję taką, która na przykład będzie nam czytała tylko i wyłącznie linię po linii, bo my chcemy coś zrobić z liniami. Na przykład def policz linię z frazą. No bardziej byłoby lepiej chyba z ciągiem znaków, bo z frazą to byśmy musieli tam jeszcze te spacje, nie spacje się bawić, tym splitem jakoś dzielić, być może zwiększać ilość liter i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możemy się bawić, jak tylko chcemy, ale najpierw zróbmy podstawową postać. No to na wejściu musimy mieć jakąś nazwę pliku. Nazwa pliku, która jest stringiem. I jakąś tam frazę s, sobie ją nazwijmy, która powiedzmy, że domyślnie, nie no bez domyślnej wartości. Powiedzmy, że ona też musi być i jest stringiem. No i taka funkcja mogłaby zwracać, czy nawet powinna, zamknę, żeby było więcej widać, taka funkcja mogła zwracać, czy nawet powinna zwracać jakiegoś tam inta, no bo liczy jednak te frazy. Cóż ja mam na myśli? Ja mam na myśli to, że jak ja teraz sobie wywołam tą moją funkcję i podam jej w parametrze testowy txt, ja to sobie uruchomię, to ja chciałbym jakiś tam number lines, czy tam, nie wiem, counter. No to jest po polsku, to po angielsku, kurczę, bez sensu. Niech tak będzie, już nie będę pisał, że z frazami, bo szkoda mi na to czasu. I wyświetlamy ten nasz counter. Gdzieś lubiłem, U zapomniałem. Literówkę. No i jak my to sobie uruchomimy, nam none wyświetli, a nawet nie none, tylko co nam tam wyświetlił, że S, no bardzo dobrze, nie podałem S, nie podałem frazy, nie podałem tej frazy. Rzeczywiście tak się stało. Ja sobie tak myślę teraz, bo my coś podobnego już robiliśmy wczoraj, ale to mniejsza z tym. Wróćmy do tego, co mamy tutaj w tym miejscu. Podałem tą ale, no zwrócił mi none, no bo ja tu nic nie robię, mam tylko pas, więc nic nie robię. Ale chcielibyśmy, żeby mi to coś zwróciło, więc jakiś tam mamy tutaj też jakiś Jakiś counter, jakiś licznik, który na początku ma 0, to znaczy, że 0 linii zawierało coś takiego. W zeru liniach było coś w tym stylu. I ja mam mało pamięci, tak sobie wymyślmy, że ja mam mało pamięci i mnie na tej pamięci mega zależy. Tak patrzę, czy mi laptop nie padnie, ale chyba nie. I my mamy tej pamięci tam mega mało, więc chcemy czytać tylko linię po linii, bo tak jest dla nas najłatwiej. Moglibyśmy, ktoś powie, no dobra, no to ja sobie wezmę read i ja sobie tym readem będę czytał znak po znaku i jak doczytam backslash, to ja sobie to będę usuwała, czy, przepraszam, będę zwracała, czy będę zwracał tam, jeżeli coś tam się znajduje w środku. Okej, ja się zgodzę, ale mamy inną możliwość. Mamy taką możliwość, która nam całą linię pozwoli wczytać. Ale skąd? No z pliku. Najpierw by ten plik wypadało zrobić. Jakiś tam input file. Długie nazwy niestety po tym angielsku piszemy, no ale to trudno. Open. Open otwiera plik. Jaki plik? No podajemy jego ścieżkę. No, path by się tu przydało, ale nie zrobiliśmy path, tylko zrobiliśmy file name. To już niech tak będzie. Że nie całą ścieżkę, ale znaczy de facto podajemy ścieżkę, ale że tam ta nazwa pliku występuje. Chcemy tylko czytać, więc możemy sobie napisać R, ale nie musimy, jak tej R-ki nie lubimy. Odczytujemy sobie, przygotowujemy sobie ten plik. No i teraz, jak już go mamy, no gdzieś tam na końcu go zamkniemy. Gdzieś tam na końcu go zamkniemy, ale po drodze jeszcze będziemy chcieli sobie właśnie odczytywać te linie i je liczyć. Więc tworzę sobie jakąś zmienną, która będzie mi przechowała kolejne linie tego pliku. Wczytuję do niej linię pliku, jak? Piszę sobie tą, no ja tak mówię, zmienną plikową, nie? Bo tak w C zawsze była zmienna plikowa, niech ona tak będzie. I wywołuję read line, nie lines, tylko read line. Ciach. To read line zwraca mi ten line i ten line mi pięknie działa. Znaczy to jest po prostu linia. Pojedyncza linia. Przetestujmy. To mi wyświetli tylko jedną linię. Ala ma 14 kotów. Tylko tyle. No i nom. Jeszcze enter, bo tam enter był w środku. A my nie chcemy jednej linii, my ich chcemy więcej. Więc mówimy tak, while, czyli dopóty, dopóki line, dopóki są jakieś linie, to coś zrób. Tu będziemy pisać, co zrób.
I teraz, żeby nie zapętlić naszego programu, na końcu while'a jeszcze raz powiemy, no i wczytaj mi tą kolejną linię. Bo jeżeli on teraz będzie szedł, wyobraźmy sobie, ruszamy, dajmy mu pusty plik. On od razu wczytuje nic, no bo nie ma tam żadnej linii, bo plik jest pusty, więc on z while'a od razu wyskakuje, idzie gdzieś tutaj, zamyka plik, no i najważniejsze, zwraca licznik, ten licznik, który sobie w linii drugiej zrobiliśmy. Super. No ale powiedzmy, że my chcielibyśmy, żeby coś jednak w tym się działało, coś jednak z tym było. Zróbmy też tego printa i to uruchommy. No i mamy Ala ma kota, enter, kot ma Alę, enter, pies ma Alę i kota, już bez entera. Skąd te entery się wzięły? Ponieważ linia odczytana, jakbyśmy sobie weszli w podgląd zmiennych, nie, ostatnia line będzie null, więc nie możemy wchodzić w podgląd zmiennych. Linie, gdybyśmy sobie chcieli podejrzeć w trakcie działania, mają na końcu po prostu znak backslash n i ten znak backslash n się wyświetla, plus print dodaje mi backslash n z automatu na końcu ma backslash n, więc jak my powiemy, słuchaj, z automatu to ty mi tam nic nie dawaj i go uruchomimy, no to już nam się wygląda pięknie. Pokazaliśmy, jak to działa i teraz weźmy tą właśnie wersję, że coś w tym pliku jest, coś w tej linii jest, bo ja while'a tłumaczyłem, nie? Więc to chodzimy tutaj, wczytujemy, coś tam jest, więc on wchodzi, wyświetla, wczytuje kolejną, cofa się, jest coś w tej linii, jest, no to wyświetlam, wczytuję kolejną, cofam się, jest coś w tej linii, nie ma, no to wyskakujemy z while'a, zamykamy plik i zwracamy nasz counter. No i my w tym while'u chcemy zwiększać nasz counter. My chcemy sobie zrobić tak. Counter plus równa się 1, bo chcemy go zwiększać o 1. To, co napisałem teraz, po prostu policzy mi wszystkie linie. 3. Wiemy, że w tym pliku są 3 linie, zwrócił mi 3. Jak sobie w tym pliku linię kolejną dodam. Kot i pies. Po prostu kot i pies sobie taką linię zrobimy. Tak, może być kot i pies, niech tak będzie. I sobie to uruchomimy. No to już mamy 4 linie. Ale my nie chcemy liczyć linii. My chcemy liczyć linie, które mają jakąś frazę. Tą konkretną frazę podaną przez parametr, czyli tą konkretną frazę, która jest u nas w parametrze zmiennej s. Czyli ja zanim policzę tym counterem, to powinienem zrobić jakiegoś ifa. No bo jak coś robimy pod warunkiem, to ifa. If co? If moje s. Ale co to moje s? No if to moje s ma gdzieś tego naszego, ma gdzieś tą naszą frazę. No właśnie powiedziałem nie frazę, tylko ciąg znaków.
Mamy counter, możemy uruchomić counter, mamy find, możemy uruchomić find. Zwraca indeks, przypominam, indeks, no nie bardzo możemy uruchomić indeks, bo to jest bez sensu, bo się wysypie po prostu. No ale możemy poradzić sobie zupełnie bez tych wszystkich parametrów. Ja wiem, że Państwo zawsze lubicie uciekać do parametrów, szczególnie jak już inne języki obiektowe znacie. Bo w Pythonie wystarczy powiedzieć tak, słuchaj, czy moje S jest w line? Tyle. Jeśli moje S jest w line, to ja to policzę. No i mówimy, ala jest raz. Rzeczywiście tam była raz. Ja tak specjalnie podejrzałem, specjalnie chciałem taki przykład. Ala jest las. Ma będzie trzy razy. No ale nawet jak tutaj napiszemy ma, ma, to też będzie trzy razy, bo my liczymy nie liczbę wystąpień ma, ale liczymy liczbę linii zawierających choć jedno ma. Dla jasności, mama też policzy, bo ja tak jak wspomniałem, ciągi znaków. Jak damy kot, to będzie dwa razy. Bo tu jest kot dużą literką, tu jest kot dużą literką, tutaj też jest kot, no ale małą literką. I tutaj też jest kot, no ale małą literką. Potwierdzi to pies. Bo pies, obojętnie który pies, bo pies też jest tylko raz. Albo ten pies jest raz, albo ten pies jest raz, bo one mają inną wielkość liter. No i ktoś powie, dobra, ale to dla mnie litery, wielkość liter nie ma w sumie znaczenia. No to okej, no to ja mogę powiedzieć tak, to słuchaj, S może nie, bo nie będziemy cię męczyć tak wiele razy. S to my sobie tu zaraz na początku, jak tylko zaczniemy działanie, to my sobie zrobimy, że S to będzie S. Nie da się edytować łańcucha znaków. Każdorazowo łańcuch znaków jest robiony na nowo, dlatego S, nie, metoda nie zmodyfikuje mi mojego ciągu znaków. Na przykład to upper albo to lower, obojętnie, ja jakoś lower wolę, co zrobię na lower. S.lower zmieni wszystkie znaki na małe, no ale właśnie nie umie zmienić, więc one będą wewnętrznie zmodyfikowane i zwróci zmodyfikowany nowy łańcuch znaków. I żeby tego nie robić w while'u co chwilkę, chociaż on tam by sobie poradził z tym raczej i raczej by nie robił, ale dla naszego spokoju świętego to sobie to zrobiliśmy na początku. Ale linię już możemy robić w tym miejscu. No i teraz zadziała. Dwa razy już mamy psa. Niezależnie, czy tu napiszemy małego psa, czy dużego psa, czy w ogóle drukowanego psa, mamy go dwa razy. Kot będzie chyba nawet cztery razy, nie? W tej sytuacji. Czyli wszystkie linie zawierają kot. Ale ktoś powie, nie, no ale kotów to nie kot.
Nie, kotów to nie kot. No okej, no ale wtedy byśmy musieli iść dalej w łańcuchy znaków. Jak będzie czas, to do tego wrócimy, jak nie, to zostawiamy to zadanie na razie w ten sposób, czyli umiemy już odczytywać linia po linii. Ja tutaj nawet napiszę odczytywanie pliku linia po linii na przykładowym zadaniu. I teraz na czym to zadanie polega? Encounter zwraca liczbę linii. Nie ilość, proszę pamiętać, ilość jest niepoliczalna, ilość jest wody, powietrza, słońca, bo nie jesteśmy w stanie policzyć, ile mam wody, no okej, mogę powiedzieć, mam butelkę wody, ale tu już jest licznik, butelek, butelkę umiem policzyć, ale samej wody policzyć nie umiem. A coś, co jesteśmy w stanie policzyć, to jest zawsze liczba, więc linię jesteśmy w stanie policzyć, czyli liczbę linii. Lines counter zwraca liczbę linii zawierającą ciąg S w pliku o nazwie filename, file name. Tak żartobliwie powiedziałem, mam nadzieję, że Państwo wiecie. File name. Ciach. I sobie to uruchomimy i dalej nam pięknie działa. Mamy już bardzo malutko czasu na to dzisiejsze spotkanie, więc chciałbym chociaż pokazać jeszcze jedną ostatnią rzecz. Jak starczy nam czasu, to przejdziemy do takiego poważniejszego zadania, jak to zadanie, w którym trzeba liczyć macierze błędu, sumować macierze błędu, bo tam musimy działać na wielu plikach w jednym katalogu, albo nawet tam w jednym katalogu, ale możemy działać na wielu plikach w wielu katalogach. Robiliśmy coś takiego zresztą i chciałbym Państwu to też pokazać, ale myślę, że jak się dzisiaj nie uda, to na następnym spotkaniu jeszcze sobie to uzupełnimy, bo to jest naprawdę bardzo fajne i ważne i z całą pewnością się Państwu przyda. Tymczasem jednak przechodzimy do kolejnego, powiedzmy, że zadania. Przepraszam, że tak biegam, ale chcę to zrobić jak najładniej. I tu wracamy w to miejsce. Kolejnego zadania, no nie zadania, przykładu. Odczytywanie listy. Ja nie wiem czemu, ale ja mam sentyment do tego. Ja bardzo lubię to i często nadużywam, bo na przykład to rozwiązanie, gdzie wczytuję po jednej linii, byłoby wystarczające i ono jest na pewno bardziej efektywne niż ładowanie wszystkich linii naraz do pamięci, szczególnie kiedy mówimy sobie, a ja tak niejednokrotnie mam, o plikach zawierających megabajty znaków, nawet więcej, setki megabajtów znaków.
No to w takich sytuacjach to tak trochę no, ładuję, no ale mamy tego RAMu, to sobie ładuję, a lubię, ale nie powinniśmy, nie? Od razu mówię, po prostu mam taki jakiś sentyment. To byłoby lepsze, to byłoby lepsze, jak chcę dotknąć tylko jednej linii. Ale czasami może być dla nas lepiej właśnie wczytać wszystkie linie. Możemy je na przykład zmodyfikować wtedy i metodą writeLines zapisać do pliku i wtedy fajnie zadziała swoją drogą. I ta metoda to będzie readLines z S na końcu, bo tutaj mieliśmy readLine bez S na końcu. Czyli tu mamy liczbę pojedynczą, samo E, tutaj mamy liczbę mnogą, bo doskakuje mam S po E. No okej. Tu, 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 tu. Nie wiem, jakie by wymyślić zadanie, żeby to było szybko, sprawnie i przyjemnie. No to może tak, może sobie zróbmy sobie zadanie. OK. A to będzie trudne. Dobra, to najpierw bezsensowną funkcję. Def, nawet po polsku napiszę, odczytaj, bo to nie jest przykład, tylko to jest pokazanie w zasadzie linię. Przepraszam, tak z tymi językami dzisiaj skaczę, ale nazwa pliku str jako string zwraca listę w zasadzie. Na czym to polega? To w zasadzie jest funkcja jednoliniowa, ale ja ją na razie napiszę wielu, później ją zmienimy do jednej linii. Chodzi mi o to, że ja teraz sobie dam tak. Chcę mieć listę składającą się z linii, bo będę chciał ją do czegoś wykorzystać, na przykład do modyfikacji tych linii, o czym już mówiłem, ale również do pewnych analiz, na przykład statystycznych, czy też jakichkolwiek innych, ja będę potrzebował te linie. Być może będę potrzebował je wszystkie naraz, może tak być, no bo możemy sobie zrobić mapa i przelecieć przez wszystkie linie naraz. Nie? To właśnie chciałem zrobić swoją drogą, jako przykład. Więc czasami to jest fajne, a czasami nie, to trzeba wyczuć, nie ma innego wyjścia. Odczytaj linię. Tam był ten testowy, nie? A, nawet jest otwarty cały czas. Zamknijmy go. Testowy. Kropeczka. TXT. Przypominam, rozszerzenie to w zasadzie nie ma większego znaczenia. I wskakujemy w to miejsce. No dobra. Najpierw zrobię tak dookoła, a później sobie zrobimy ładnie.
Dookoła, czyli plik, niech będzie, to zmienna plikowa. Open, otwórz. Co otwórz? No coś, co kryje się pod NPL. No, otworzyłeś, super. Jak otworzyłeś to, co kryje się pod NPL, to teraz możemy użyć metody readlines. Lista to będzie plik.readlines. I to mi wczyta wszystkie linie i wrzuci mi wszystkie linie. Ja mogę też robić parametrze bezparametrowo wrzuci mi wszystkie linie, a z parametrem tam będziemy mogli sobie modyfikować. No to ten plik close, to teraz zwolennicy with będą krzyczeć, o, z with byłoby łatwiej, bo byłaby jedna linia mniej. Ja powiem tak, ale zaraz będziemy w ogóle tylko jedną linię mieli bez with. I return lista. Tu zostanie stworzona nowa lista, więc zostanie dla niej przydzielony adres i ten adres zostanie tu zwrócony, bo to jest typ referencyjny, złożony i w takim razie tutaj będzie ten sam adres przekazany, więc nie musimy się o nic martwić, nic nie będziemy nadpisywać, psuć i tak dalej, i tak dalej. Print L. Ciach. Widzimy, Ala ma tam ileś kotów, backslash n na końcu, ja mówiłem o tym backslash n dzisiaj, backslash n na końcu i tak dalej. I pies już nie ma backslash n na końcu, bo to jest ostatnia linia, więc ona backslash n nie ma. Super, działa. Moglibyśmy to jednak zrobić prościej. No bo tak, ja w sumie to ten plik otwieram tylko po to, żeby wczytać linię. No to po co go tak robić, jak ja go mogę otworzyć i od razu czytać? No to co wczytać linię? No to plik możemy usunąć. No dobra, ale moja zmienna lista jest tylko po to, żeby ją zrobić returnem. No to w sumie to jest bezsensowna funkcja, ja wiem, ale taka fajna dydaktycznie, szczególnie jak to robimy sobie tak krok po kroku. I zadanie zadziała dokładnie w ten sam sposób. Zostało nam niewiele czasu, zostało nam bardzo niewiele czasu nawet, ale moglibyśmy spróbować sobie zrobić takie zadanie, w którym chcemy policzyć, ile jest linii zawierających tylko cyfry. O, tak sobie teraz wymyśliłem, nawet trochę inne niż chciałem wcześniej. Więc to byłoby tak, def count No możemy nawet digit w tym przypadku napisać, jak lines jest liczbą mnogą, nie? Jeżeli się nie mylę. No i tutaj też byłoby tam file name albo path po prostu, pełna path razem z name. Nic już jako parametr, to byłby string, więc oczekujemy na stringa, zwracamy, co my zwracamy? Liczbę inta, no bo zwracamy, ile on tam tego sobie policzył. Path, klasycznie, już jako że czas nam ucieka, pozwolę sobie skopiować o tutaj to wywołanie, czy tam gdziekolwiek indziej to wywołanie, w którym skrócimy to, bo nic nam to nie zwraca, i wywołujemy naszą funkcję count digits. Napiszmy też, co robimy, żebyśmy później pamiętali. Policz liczbę linii zawierających tylko cyfry. O, fajnie byłoby też taką linię dodać do naszego przykładu, nie? Naszego testowego, przynajmniej jedną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 9 minut. Może mi zaraz paść laptop, jakby coś, to no to później najwyżej tam dogram coś. Ale mam nadzieję, że mi nie padnie, bo tak mi szybciutko spada ta bateria. Dobra, więc mamy tak, uruchamiamy sobie nasze zadanie. No, możemy sobie skorzystać, ja już, no nie, no szybciej będzie, jak sam napiszę. Lines, przypisz open, open co? Coś o nazwie file name. W trybie odczytu, więc nie piszemy erki, znaczy możemy pisać, ale nie musimy. O read lines, bo chcemy sobie to odczytać liniami. Mamy wpakowane już wszystkie linie. I teraz w zasadzie my chcielibyśmy przejść przez wszystkie linie i sprawdzić, czy one są digits. Jeżeli są digits, to OK. Jak byśmy mogli to zrobić szybko? Nie mam zielonego pojęcia. Jakbyśmy zrobili tak i wpisujemy 1, jeśli line, nie, nie, nie jeśli, 1 z, czyli for line, jakaś linia, in lines, no to w sumie jesteśmy w stanie to znowu napisać w jednej linii, a najwyżej sobie za chwilkę zrobimy tylko przykład. OK, super. I wtedy wpisz 1. Zrobimy to na razie jako listę, ale później tą listę usuniemy, zrobimy sobie z tego kropkę. 1 for line in lines, if, jeśli, line, kropka, is digit. Nie chcesz mi podpowiadać, ale my wiemy, że jest taka funkcja. No super. I to sum.
I to sum. Możemy napisać, że jest counter, za chwilkę to skrócimy. No nie, no w sumie zdążyliśmy to zadanie ładnie zrobić. Counter. Nie, bo jedna jest, a mieliśmy dwie, nie? Dwie tam były, na pewno były dwie. Ktoś mi chce otworzyć. No dwie były na pewno. Zróbmy tak. Coś mi nie pasuje. Czemu? A teraz zero w ogóle. Dobra, bo backslash n mu się nie podoba. Dlatego tam dopisałem jako nie ostatnią. Policzył jedną, bo to tylko ta ostatnia nie miała backslash n. A teraz ostatnia jest ala, więc on mi jej nie liczy. Trim. W Pythonie trim usuwa białe znaki po lewej, po prawej. Trim. No nie, trim gdzieś indziej. Moment, strip. Strip, przepraszam, w Pythonie strip usuwa po lewej i po prawej, języki mi się pomieszały. W Pythonie strip usuwa po lewej i po prawej, ja usuwam po lewej i po prawej na wszelki wypadek, już mamy pięknie trzy i rzeczywiście mamy trzy linie, w której są tylko cyfry. Doskonale nasze zadanie zadziałało. Możemy powiedzieć, że w trzech liniach, ale ja zaraz powiem tak. No w sumie to tak. No to jest Python. To ja zrobię no taką wersję 2. Wywołajemy sobie i wersję 1, i wersję 2, żeby zobaczyć, czy mamy rację. Tylko tu by trzeba printa zrobić w tej sytuacji. Jak mamy ostatnie, to Colab nam wyświetla to, co było ostatnią wartością, ale jak mamy nie ostatnie, to nam Colab nie wyświetla to, co było ostatnią wartością, tylko, znaczy nam tego nie wyświetli, wyświetli jakąś inną ostatnią wartość, dlatego musimy już zrobić printa. Na razie nic nie zmieniłem, więc ten print powinien zadziałać, wyświetliło 3, 3 doskonale. A ja powiem teraz tak. Kurczę, no w sumie to ja ten read lines to robię tylko po to, żeby tutaj to wrzucić to lines. Nie? To po co mi ten read lines? A później tak patrzę i mówię, kurczę, ja ten counter robię tylko po to, żeby go zwrócić. No to może ja bym sobie to napisał tak. No nie wiem, czy to jest czytelne, nie będę wchodził w szczegóły, ale się da. No jak coś się da, to czasami możemy się pobawić, że się da. I teraz mamy funkcję, która liczy nam wszystkie linie w pliku zawierające tylko cyfry, napisane w jednej linii, jakby się komuś coś takiego bardziej podobało. Ok. Proszę Państwa, to by było na tyle.